Ależ dzisiaj zagramy mecze Arsenal, Tottenham i Nottingham Forest. No i w sumie mamy taki mecz na szczycie, no bo Arsenal jest na szczycie. Mamy mecz w środku tabeli, bo Tottenham jest 14 i jest gorszy od nas. No i jest też Nottingham Forest, który już jest zdecydowanie niżej i ma zdecydowanie więcej porażek od nas. No i Arsenal ma niesamowitą formę, my mamy tragiczną, trzeba sobie to powiedzieć szczerze, i wszystko wskazuje na to, że powinniśmy przegrać ten mecz, ale z United i City żeśmy wygrali, więc ja nie widzę przeszkód. Zanim to jeszcze Lovely Antkowiak wystosowała list, że chciałaby przejść na wypożyczenie. Nie ma problemu, mamy bardzo dużo napastników, aż za dużo. Nie wszyscy mogą grać, także Lovely Antkowiak chce odbudować swoją formę na wypożyczeniu. Zobaczymy, czy ktoś się zgłosi. Oczywiście wypożyczenia już pójdą w następnym odcinku, bo proszę Państwa, dzisiaj będą 3 mecze jeszcze przed okienkiem transferowym, później czwarty jeszcze jest mecz przed okienkiem i później już otwiera się okienko transferowe, więc dzisiaj możecie wysyłać swoje powołania do Goatów SK. Wszystko jest wyjaśnione, w sumie to wyjaśnione. Kopiujecie wzór z mojego przypiętego komentarza pod tym filmem i wklejacie go w swoim oddzielnym komentarzu. Wylosujemy dwie osoby, które poprawnie wypełnią ten wzór w komentarzu i one w zimowym okienku transferowym dołączą do naszej drużyny. Overall będzie losowany również i losowana również będzie pozycja. Wylosujmy ją teraz. Na tym kole mamy wszystkie pozycje, jakie są dostępne w tej grze, więc wylosujemy pozycję, na którą trafi pierwszy zawodnik i będzie to bramkarz! Do składu trafi kolejny bramkarz. A druga osoba, która zostanie wylosowana, trafi na pozycję... O cholera! Środkowy pomocnik ofensywny, to ciekawe. No tam mamy aby tylko dwóch zawodników, a może ktoś przyjdzie naprawdę dobry, który zrobi różnicę, przydałby się ktoś taki. Wylosujmy jeszcze, kto zagra we wszystkich meczach tego odcinka i będzie to Peter Kumingowski, który już na pewno dzisiaj zagra wszystkie mecze, przynajmniej pierwszą połowę. Właśnie teraz mi się przypomniało, że Slashy Victorious również chciał iść na wypożyczenie i przed chwilą przeczytałem, że na wypożyczenie też chciałby iść Edmund Zaworski. Edmund Zaworski spoko, pójdzie na wypożyczenie, ale nie wiem co z tym Slashim Victoriusem. Wiem, że chciał iść też na wypożyczenie Marcel Kozini, ale Koziniego ja nie oddaję. Kozini zostaje z nami w klubie, bo jest nam potrzebny. No dobrze, Wiktoriusie, w takim razie wystawiam cię na listę wypożyczeń i może ktoś się po ciebie zgłosi. To samo Edmund Zaworski. Ty no, zara kurwa, cała drużyna mi się posypie. No dobrze, takim składem wychodzimy na Arsenal, jest całkiem mocny, ale no nie wiem, czy się uda. Jak się uda, to będzie naprawdę zajebiście. Gramy tragicznie, a Arsenal jest kozacki. Szkoda, że Kiwior siedzi na ławce. Arsenal kontra GOATY SK, gramy na wyjeździe, może być przypał. Co to jest za piosenka? Jak to jest piosenka z końca świata? <laughs> Kurwa, kiedyś oglądałem za dzieciaka taki film na YouTubie, co taka asteroida ziemię rozpierdala, nie? Później się bałem.
Go ty górą! Coś czuję, że to będzie dobry mecz, bo Arsenal jest bardzo dobrą drużyną, nie tylko w grze, ale i w rzeczywistości bardzo dobrze grają. A z takimi drużynami gra się łatwiej, no bo oni grają ofensywnie, te słabsze drużyny grają defensywnie, kitrają się w polu karnym, oni już widać, że grają ofensywnie, więc jest szansa tutaj na bramki. Krzysiowski bardzo dobrze przeszedł obrońcę, drugi go wypierdolił. Kozini, Kozini! I w sumie to nie było tak źle. Kumingowski. <laughs> O nie, Saka! Nie ma bramki! Jak on tego nie trafił? Piłka się poodbijała, tutaj już Saka stał, ale no nie trafił do bramki. Bardzo dobre zagranie, Szafaran. Jakby się urwał. Jo, urwie to mu się więzadło chyba niedługo coś. Koniec pierwszej połowy, 0-0. Nie idzie na razie nic w ataku, nasz atak nie istnieje od jakichś, no nie wiem, 10 meczy. Brakuje Nartoszowskiego, no kiedyś strzelał, a teraz nic nie strzela. Ile on ma bramek w tym sezonie? Dwie? A to przecież już prawie połowa sezonu. O Boże, nie! Bladacz brawo broni! Ależ przeszedł tutaj Jezus. To będzie brama, nie? <laughs> Na szczęście nie. Brawo, Bladacz. Jezus i... Chuj. Gabriel Jezus. O, ty, ja wiem, co trzeba zrobić. Trzeba stawić naszego Jezusa i będzie pojedynek Jezusów. Jak na razie ten Jezus to kurwa jest chyba prawdziwy, bo rozstępuje moją obronę jak wodę. Dobrze się zachował Jezus. Brawo, bramka ładna. Czemu mówię brawo przeciwnikowi? Nie wiem, chuja gramy, to już nie mam komu brawo nawet powiedzieć. Nie mam Jezusa na ławce. No cóż. No to tak, wchodzi Lukas Lexus, zmieniamy i wchodzi Tomiksowski. Dajemy dwóch napastników. Za Koziniego wchodzi Duda Johnson i jeszcze jakiś napastnik, tylko nie wiem, czy teraz na Bosaka, czy Antkowiak. Dajmy na Bosakę, ale cały czas mi coś on nie pasuje. Mam nadzieję, że się odbuduje. I w sumie dajmy też Trenta. Oby te zmiany zadziałały. Dobrze, Chinchillo. Teraz, teraz! Nartosz... Jak to kurwa spalony? No nie! Byłem pewien, że będzie git. Tomiksowski, ależ poszedł, on jest szybki, Tomiksowski, teraz dobrze będzie dośrodkowanie! I strzał! Lepiej nie mówić. No ja... Pierdolę. No jak on tak mocno skacze? No jaki spalony, kurwa, kolanem. Na Bosaka lewa noga w dupkę kopnął. Wow, Trent, a na Bosaka gol! Nie wierzę w to, że to i siadło. Nie mogę w to uwierzyć w tym momencie. Na Bosaka znowu daje bramkę z gigantem w ostatniej minucie. Wcześniej z United na wygraną, a dzisiaj tylko na remis. I wiecie, co jest najlepsze? To była ostatnia minuta meczu. Zobaczcie, tutaj Trent zablokował, przycisnęliśmy we dwójkę jednego typa i stracili. Najlepsze jest to, że mecz się zakończy właśnie teraz i to będzie nasz czwarty remis z rzędu, bo w poprzednim odcinku mieliśmy 3 remisy na 3 mecze i to jest czwarty. No nieźle. Totalnym fartem udało się wygrać ten mecz. Tutaj Arsenal totalnie nas niszczył. Nie da się nic zrobić w ataku i tak naprawdę tylko takie sytuacje padają. No nie możemy jakiejś fajnej akcji zrobić. Na Bosaka strzelił bramkę, ale odkąd go wprowadziłem, grał tragicznie, więc to nie ma za dużo wspólnego z tym. Chelsea 4-0 z United, City wygrało z Liverpoolem i aktualnie cały czas mamy 11 miejsce. No ale to był pierwszy remis Arsenalu, a my mamy już 9. <laughs> Kurwa, my zaraz z każdym w tej tabeli będziemy remisować. To już chyba będzie jakiś rekord Guinnessa, bo teraz właśnie gramy ze Spurs. O, GOATY SK just can't win. Żeby tylko. Dobra, fikuśny trochę skład, ale takim składem wychodzimy na Tottenham. Zobaczymy. Jeszcze chyba nie pamiętam, żebyśmy grali trójką obrońców, ale z dwoma ofensywnymi pomocnikami. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. GOATY SK kontra Tottenham. Nie wiem, jaka jest najdłuższa seria remisów w Premier League, ale kurwa pobijamy to i będziemy mieli rekord Guinnessa. Krzysiowski, ależ strzał, w sumie to myślałem, że będzie trochę lepszy. Nie, to Spurs słaba drużyna w środku tabeli, jest szansa ich pokonać. To jest idealna pozycja do strzelenia bramki, a wiadomo, kto strzela bardzo dobrze. Krzysiowski chyba jest okej. Jest bramka, 1-0, nice. Rzut wolny wykorzystany. W rzucie wolnym wszystko zależy ode mnie, jak ja to uderzę. No i też od piłkarza, jakie ma umiejętności. Krzysiowskiego mam wyczutego, więc jakbyśmy grali pod faule, to <laughs> można by było nawet i hat-tricka tym strzelić, ale to nie jest takie proste, żeby w dobrej pozycji wymusić faul. No i mogliśmy prawie już przegrywać. Dobrze, West, jest Salientowski, strzel to proszę! Tak jest! Salientowski w końcu bramka z gry, coś niesamowitego. Po akcji mamy bramkę. Ładnie, no i jeszcze muszę dopowiedzieć, bo tego nie wiecie, ale Salientowski właśnie sprokurował ten faul, po którym padła bramka, także Salientowski dzisiaj naprawdę ładnie sobie śmiga po tej prawej stronie. I teraz piękną bramkę zestrzelił. Koniec pierwszej połowy. To była brama do szatni. Dobrze, Nartoszowski przejął, co za debil obrońca, Nartoszowski! I szkoda, ale chłop nie strzela i nie chce chyba. Dobrze, Wiktorius, jest dośrodkowanie, Nartoszowski gol! I to jest pierwsza w historii asysta Wiktoriusa. Nasz pomocnik rozegrał tyle meczy, ale nie miał żadnej asysty ani gola jeszcze, aż do dzisiaj. Dzieją się rzeczy niesamowite, to już jest 3-0 na szybko rozegrany rzut wolny i Nartoszowski strzela z nożyc. No to jest już niesamowite, że takie coś się dzieje. Robimy zmianę, w takim razie wchodzi Dominowski, bo to już raczej mecz jest wygrany. Wchodzi też Różalson, Jacek Pepson, ale kurwa nie tu. No i na razie to wszystko.
O nie, to może być 3-1. Welis! Navidad. Tak jest, niestety. Czystego konta nie będzie. Kumingowski nie dobiegł tutaj, nie zatrzymał Welisa i niestety mamy 1-3. No cholera, już trochę rozmarzyłem się, że to mecz wygrany, ale w sumie jest jeszcze 20 minut. Ej! Kurwa, nie! 3-2 już jest i znowu Welis. 3-0 było, a teraz już wystarczy tylko jeden gol i mamy remis. Niesamowite, ja pierdolę, nasza obrona już myślała, że wygramy, a tu jeszcze nie. I 15 minut meczu jest kontakt. Dobrze, Różalson. I wypuścił Nartoszowskiego, przepchaj się, tak jest, o ty kurwo, ale mnie wykosił. Sam na sam biegłem, to musi być czerwona kartka. Nie pierdol, że nie ma nawet żółtej. Nie. <laughs> Pierwszy raz w historii bot mógł dostać czerwoną kartkę, czaisz? Sędzia nawet nie dał żółtej. Jebać sędziego i całą rodzinę jego. Ale mamy cały czas Krzysiowskiego na boisku, więc to jest jego jeszcze raz okazja. Krzysiowski? Tak. 4-2. Masz za swoje, ty kutasie. Pięknie wykonany rzut wolny. Koniec meczu. 4-2. Wygrywamy z Tottenhamem i naprawdę fajny mecz się nam zrobił. Bardzo ciekawy mecz. Gdzie Spurs nie może, tam sędzia pomoże. Mimo że Krzysiowski strzelił dwie bramki, to i tak nie ma zawodnika meczu. Zawodnikiem meczu został Nartoszowski. To dziwna decyzja, ale okej. No i to jest mecz day numer 17. Wskakujemy na 10. miejsce od lidera, to mamy 16 punktów. Ale do czwartego miejsca, czyli do Ligi Mistrzów, mamy tylko 6. Kurde, nie myślę o tym, nie mogę o tym myśleć, przecież my jesteśmy tragiczni póki co. Jeżeli dobrze byśmy zagrali z tym Nottingham Forest, to może odzyskałbym wiarę, ale Boże, ja już się tak bałem, przecież 3-0 żeśmy wygrywali, się zrobiło 3-2. Dobrze, na szczęście, że wbiliśmy jeszcze tą brameczkę, bo byłoby zbyt ciekawie. Dobra, to jest tak pokręcony skład, że szok, ale wychodzimy właśnie takim, dajemy szansę Czarnickiemu na bramce, niech się wykaże, Bladacz niech odpocznie i mam nadzieję, że wygramy z Nottingham Forest, bo jeżeli nie, to będę załamany troszeczkę. 4 strzelone gole ze Spurs to jest sporo. Jeżeli dzisiaj też strzelimy chociaż dwie i wygramy ten mecz, to można będzie powiedzieć, że w jakiś tam sposób passa strzelecka wróciła, bo nie było jej już parę odcinków. Dobra, dobrze Czarnicki, dobrze, dobrze. Dajmy im trochę postrzelać, żeby Czarnicki mógł tam pobronić, nie? Nartoszowski jest! Jest gol! Ależ bramka! Od dwóch słupków ta piłka się odbiła i dopiero wpadła do bramki. Naprawdę nieźle się to zaczyna, też akcję zaczął Szafarani i on tutaj ma asystę, bo dobrze podał do Nartoszowskiego i Nartoszowski, nie wiem, zaczął strzelać może, czyżby? Kolejny gol.
Dobrze, Czarnicki! Bardzo dobrze się popisałeś teraz. Spalony, ej. Kurwa, spalony! No za łatwo oni wchodzą. O nie, dobra. Na szczęście ten strzał słaby. I koniec pierwszej połowy meczu. 0-1 nie jest źle póki co. W sumie to zobaczyłem, że jednak jest chujowo. Poza tym, że strzeliliśmy bramkę, nic nie zrobiliśmy, a Nottingham Forest cały czas nam napierdala. Oj. Nie. Uff. Aj, jak to było blisko! Ja w sumie to nie chciałem strzelać, ale mi się przyciski popierdoliły. Pięknie wszedł Kamilos w pole karne, ale ta piłka musnęła słupek tutaj praktycznie. Dobra, pora na zmiany. Wchodzi Hubert Timu, wchodzi Salientowski, Ryan Duda Johnson. No i chyba tyle już do... Albo nie, jeszcze Marcela Koziniego wstawimy za Hejdyckiego. O cholera. Dobrze zablokował Dybala. Ostatnia akcja tego meczu będzie należeć do Go. Go. 1-0. Czarnicki, najlepszy zawodnik meczu. No proszę, mamy czyste konto. Gdyby nie Czarnicki tak naprawdę, coś świetnie się zachował. Ciekawe, czy gdyby to Bladacz bronił, też by tak świetnie bronił. Pewnie tak, ale Czarnicki stanął na wysokości zadania, bo naprawdę napierdalali nas, a nie wpuścił żadnej bramki. No i tak wygląda mecz day numer 18. Awansujemy na 9. miejsce. Mamy dwie wygrane dzisiaj i remis. Forma troszeczkę lepsza, aczkolwiek nie wiem, czy wracamy już na te właściwe tory. Jeszcze trzeba się z tą opinią poczekać, wstrzymać i zobaczymy, co to będzie w następnym odcinku. A w następnym odcinku zagramy z, nie wiem z kim, bo teraz najlepszy piłkarz Azji, Riyad Mahrez. Zagramy dwa razy z Liverpoolem i z Newcastle. O, wow. Tyle, że pierwszy mecz zagramy z Liverpoolem na wyjeździe w Premier League, a drugi zagramy u siebie, ale w FA Cup. I jeżeli przegramy ten mecz, to odpadamy. Pierwszy mecz z Liverpoolem będzie ostatnim w 2024 roku i wtedy otworzy się właśnie już okienko transferowe. Paulinho najlepszy w Ameryce. O kurwa! Dostałem pracę z Chelsea. No to co? Nara, panowie.